Już za kilka miesięcy Sosnowiec będzie obchodził 110. rocznicę nadania praw miejskich. Ta szczególna okazja zasługuje na uczczenie w wyjątkowy sposób. Jakie pomysły i oczekiwania mają mieszkańcy? Co ich zdaniem byłoby najbardziej odpowiednią formą świętowania urodzin miasta? Jak można uhonorować 110. rocznicę miasta Sosnowiec?
No nie wiem, może jakiś festyn?
Ja bym poszła osobiście do teatru.
Jakiś rajd rowerowy. <laughs> Żeby więcej ścieżek zbudowało i po prostu bardziej, żeby postawiło na rekreację.
Może jakiś festyn <laughs> na Sielcu, nie wiem.
Jak Sosnowiec powinien uczcić swoje 110. urodziny?
Hucznie.
Myślę, że może jakieś wystawy powinno zrobić, czy jakieś spotkania.
Przede wszystkim ścieżki dla rowerzystów. Tego tutaj nie ma i zawsze o to walczymy.
110. urodziny powinno uhonorować się na pewno klasycznie po polsku wódeczka, papierosek, dziewczynki.
Pikniki, jakieś zabawy, jakieś festyny.
Jak Sosnowiec powinien uczcić swoje 110. urodziny?
No wydaje mi się uroczyście. Takie piękne miasto. To i piękna uroczystość.
Jakieś koncerty ciekawych osób.
Spotkania z ludźmi z Sosnowca, jakimiś sławnymi.
Przyjęcie z władzami miasta, ważnymi osobami dla miasta Sosnowca.
Festyn. Festyn.
Jak miasto powinno uhonorować swoje 110. urodziny?
Ojej, no powinny, tak mi pierwsza myśl to wydaje mi się, że powinny być jakieś dla mieszkańców imprezy ciekawe.
Całkiem nowy stadion, prezydent powinien zbudować całkiem nowy stadion i nowe lodowisko i ogólnie się wziąć za sport.
Porządny koncert w Parku Sieleckim.
Może jakieś zorganizować sportowe jakieś zawody, może jakiś puchar na tą okoliczność byłby mile wskazany.
Jak miasto powinno uhonorować swoje 110. urodziny tutaj w Sosnowcu? Co z tej okazji powinni zrobić?
No z pewnością powinni postawić na historię, prawda? Żebyśmy wszyscy się dowiedzieli o tym, jak miasto powstało, dlaczego.
No myślę, że powinni coś zrobić, bo w końcu to miasto się staje bardzo smutne, bardzo. No powinni coś po prostu no, kulturalnego, tak bym to powiedziała.
W żaden sposób nie oszczędzać.
Wydaje mi się, że koncert byłby najlepszym tutaj rozwiązaniem dla młodzieży.
Nie wiem, może jakąś imprezę dla dzieci.
Taką konkretną imprezę.
Jak miasto Sosnowiec powinno uhonorować swoje 110. urodziny?
Ja myślę, że zorganizować jakąś huczną imprezę, że zaprosić jakąś gwiazdę.
Przede wszystkim zmienić oblicze miasta.
No na pewno jakiś festyn, coś, żeby ludzie mieli gdzie wyjść, pobawić się, świętować to razem z miastem, a nie tylko w murach, powiedzmy, Urzędu Miejskiego.
Właśnie jakiś pomnik albo coś w takim stylu.
W przyszłym roku Sosnowiec obchodzi swoje 110. urodziny. Co na tą okazję powinno miasto zorganizować?
Festyny, zabawy.
No, dobrze było zrobić jakąś dużą imprezę, 110. rocznica, to już całkiem sporo, na którym pojawiłyby się jakieś znane zespoły i ogólnie radośnie.
Hucznie, przede wszystkim dla wszystkich.
Na pewno jakieś występy, Nie wiem, mogli kogoś zaprosić.
110. rodzinę, nie mam pojęcia.
Ja bym zaprosił Kult. To było kiedyś na Dniach Sosnowca to była naprawdę bardzo dobra impreza, także myślę, że można by powtórzyć.
Sosnowiec w przyszłym roku obchodzi swoje 110. urodziny. Jak miasto powinno uhonorować tą rocznicę? Co powinno zrobić z tej okazji?
Postawić jakiś pomnik może, jakiegoś znanego sosnowiczanina. Już mamy Jana Kiepurę, można jeszcze jakiegoś innego.
Pytanie tylko, jaka postać na niego najbardziej zasługuje?